Cześć, z tej strony Marcin. Dzisiaj porozmawiamy sobie na bardzo ważny temat, ale jednocześnie trudny i może nawet trochę smutny temat. Mianowicie powiem Wam dzisiaj, jak radzić sobie z nawrotami. Wychodzisz z jakiegoś nałogu, byłeś czysty przez tydzień, byłeś czysty przez 2 tygodnie, może nawet miesiąc, a może nawet jeszcze dłużej, może byłeś czysty przez 2, przez 3 miesiące i w końcu nadszedł ten smutny dzień, dzień, kiedy czułeś się przygnębiony, czułeś przypływ tych wszystkich negatywnych emocji, może czułeś te wszystkie objawy odstawienia, o których mówiłem przy okazji ostatniego odcinka na tym kanale. Może czułeś się samotny, może czułeś się po prostu zgnębiony jakąś sytuacją. Odpaliłeś film pornograficzny, otworzyłeś butelkę wódki, no i po prostu stało się, zrelapsowałeś i miałeś nawrót. I jak z tym wszystkim sobie poradzić? Czujesz się teraz beznadziejnie. Dzisiaj w tym odcinku powiem Ci, jak do tego podejść i konkretnie podam Ci dzisiaj 5 wskazówek, 5 konkretnych kroków, jakie możesz wdrożyć w tej sytuacji i zostań ze mną do końca tego odcinka, bo te wszystkie kroki, które Ci dzisiaj przedstawię, jeżeli wdrożysz je w życie, w tej sytuacji, w obliczu której się znalazłeś bądź znalazłaś, to jestem pewien, że poczujesz się lepiej. Nie mówię, że ta sytuacja nie będzie dla Ciebie trudna, bo umówmy się, ciężko jest przeskoczyć pewne rzeczy, ale gwarantuję Ci, że poczujesz się lepiej, więc jeżeli ten temat Cię interesuje, to zapraszam do oglądania. Zanim jeszcze przejdę do pierwszej wskazówki, chcę Ci powiedzieć, że wiem, co czujesz. Ból, cierpienie, rozczarowanie, poczucie utraty kontroli, gniew, złość, może nawet obrzydzenie tym, co zrobiłeś. Może masz pretensje do siebie, może czujesz, że zawiodłeś siebie, że zawiodłaś siebie, że zawiodłeś swoich bliskich, swoją kobietę, swojego faceta. Przez swoją głowę przechodzą w tym momencie najróżniejsze uczucia. Czujesz się przytłoczony tym wszystkim. Chcę Ci powiedzieć na samym wstępie, że potrafię się do tego odnieść, wiem, co czujesz, bo byłem tam wielokrotnie. I właśnie dlatego, że byłem tam wielokrotnie, chcę Ci powiedzieć, abyś zaakceptował to i abyś pozwolił sobie czuć te wszystkie emocje, które czujesz w tym momencie. I to jest właśnie pierwsza wskazówka i pierwszy krok do tego, aby poczuć się lepiej.
Co mam na myśli mówiąc, abyś pozwolił sobie czuć te wszystkie emocje? Mam na myśli to, abyś nie uciekał w tym momencie od tego stanu. Nie uciekaj w kierunku alkoholu, pornografii, w kierunku narkotyków, w kierunku jakichkolwiek innych używek, bo pomimo tego, że używki dadzą Ci chwilowe ukojenie, pomimo tego, że używki dadzą Ci chwilową ucieczkę od tego smutnego stanu, w którym się znajdujesz, tak szybko jak to wszystko zejdzie z twojej głowy, te wszystkie negatywne emocje powrócą i poczujesz się jeszcze gorzej. Więc proszę Cię, postaraj się przynajmniej nie uciekać od tego stanu, postaraj się poczuć te wszystkie emocje i przede wszystkim zaakceptuj, że to się stało. Jeżeli stało się to po dłuższym czasie, to być może mierzysz się teraz z takim poczuciem, że aż nie chce Ci się wierzyć w to, że to się znowu wydarzyło, ale jeżeli to się wydarzyło, to zaakceptuj to, będzie lepiej i za chwilę powiem Ci, co zrobić, aby było lepiej. Więc to jest pierwsza wskazówka. Druga wskazówka, jaką chcę Ci przekazać, drugi krok, to jest to, abyś przeanalizował tę sytuację. Abyś przeanalizowała to, co się stało. Jeżeli próbujesz wyjść z nałogu pornografii, bo to o tym jest częściowo ten kanał, to zachęcam Cię do tego, abyś spróbował wychwycić, co było wyzwalaczem w tej sytuacji, co doprowadziło do tego, że po tych kilku tygodniach, czy po kilku dniach, w zależności od tego, ile to trwało u Ciebie, co doprowadziło do tego, że włączyłeś ten film pornograficzny. Może dojdziesz do tego, że przed włączeniem pornografii przez pół godziny scrollowałeś sobie dziewczyny w bikini na Instagramie. Może przeglądałeś sobie, nie wiem, zdjęcia jakichś kobiet w pończochach, w bieliźnie, niby niewinne zdjęcia na stronie z bielizną, a po 20 minutach włączyłeś film pornograficzny. A może to jest coś zupełnie innego, może wczoraj napiłeś się, nachlałeś się, może się zjarałeś, dzisiaj czułeś się niewyspany, czułeś się zmęczony, czułeś się przygnębiony i chciałeś uciec od tego stanu i to właśnie pornografia była tą ucieczką. A może to nie pornografia jest u Ciebie problemem, może wychodzisz na przykład z alkoholizmu i wczoraj oglądałeś pornografię i to dlatego dzisiaj czujesz się gorzej i po dłuższej przerwie sięgnąłeś po butelkę wódki. To, do czego Cię zachęcam, to jest to, abyś spróbował poznać ten wyzwalacz, który doprowadził do tego, że zrelapsowałeś. Będę dzisiaj używał zamiennie słowa nawrót i relapse. Relapse z angielskiego, nawrót, jakoś to słowo bardziej mi pasuje właśnie do nawrotu niż słowo nawrót, więc pozwolę sobie używać tutaj też angielskiego odpowiednika.
U mnie często takim wyzwalaczem były używki. Kiedy popiłem, popaliłem, czy gdzieś tam były jeszcze jakieś inne rzeczy, które spowodowały, że następnego dnia nie czułem się najlepiej, czułem się niewyspany, czułem się przemęczony, czułem się smutny i bardzo często właśnie w tym stanie skacowania, zajechania po imprezie uciekałem w kierunku pornografii. Być może u Ciebie to jest alkohol, być może u Ciebie to jest właśnie przeglądanie Instagrama, być może coś jeszcze innego i właśnie abyś nie zmarnował tego nawrotu, abyś wyciągnął z niego wnioski, proszę Cię, przeanalizuj to, co się stało i spróbuj właśnie wykryć ten wyzwalacz, który w Twoim przypadku doprowadził do tego nawrotu. Trzecia wskazówka, którą chcę Ci dzisiaj przekazać. Wyciągnij wnioski z tej sytuacji. Bardzo dobrze jest przeanalizować to wszystko, bardzo dobrze jest to wszystko przemyśleć, rozpisać, ale jeszcze lepiej jest wyciągnąć z tego wnioski. Jeżeli doszedłeś do przemyśleń, że nie możesz oglądać Instagrama, bo Twoje oglądanie Instagrama skupia się na tym, że przeglądasz sobie przez pół godziny czy przez godzinę atrakcyjne kobiety w strojach kąpielowych i to często prowadzi u Ciebie do oglądania pornografii, wyciągnij z tego wnioski i odinstaluj Instagrama. Przynajmniej na jakiś czas, aż będziesz czuł się wyzwolony z tego nałogu. Jeżeli zdałeś sobie sprawę, że nie możesz pić dużo alkoholu albo nie możesz jarać dużo zielska, bo następnego dnia czujesz się przymulony, czujesz się smutny, czujesz się niewyspany i to dlatego właśnie sięgasz później do pornografii, to samo. Utnij to. Ogranicz to przynajmniej do takiego poziomu, że nie będzie to wpływać na ciebie w takim stopniu, że będzie to doprowadzać do nawrotów w kontekście pornografii. Jeżeli wychodzisz z alkoholu i zdałeś sobie sprawę, że to właśnie pornografia jest tym wyzwalaczem, często używki wzajemnie lubią się przenikać na pewnym etapie, to samo. Spróbuj ograniczyć, a najlepiej wyeliminować pornografię ze swojego życia. Także <laughs> trzecia wskazówka, moi drodzy, to jest to, abyście wyciągnęli wnioski. Nie pozwólcie, aby, dodam jeszcze tylko, nie pozwólcie, aby ten nawrót był kolejnym nawrotem, z którego nie wyciągniecie wniosków. Nie pozwólcie, żeby ten nawrót był kolejną smutną sytuacją, po której nic się nie zmieni, bo właśnie takie nawroty, po których nic się nie zmienia, po których po kilku dniach czujemy się lepiej i znów wracamy w ten sam cykl kompulsywnych zachowań, właśnie tego typu nawroty powodują, że czujemy takie poczucie braku kontroli, że czujemy, że nie wyjdziemy z tego uzależnienia. Wiem, co mówię, bo sam tak miałem wielokrotnie, więc polecam Wam, moi drodzy, wyciągnijcie wnioski z tej sytuacji i potraktujcie ten nawrót jako bodziec. Jako bodziec do tego, aby wyciągnąć wnioski i zrobić ten krok do przodu i następnym razem nie popełnić tych samych błędów. Czwarta wskazówka, czwarty krok do tego, aby poczuć się lepiej, będzie niełatwy, ale bardzo istotny. Zachęcam Was do tego, abyście wybaczyli sobie, abyście przebaczyli sobie to, że znów zrobiliście to samo. Być może popełniłeś po raz 10 te same błędy, być może po raz 50 albo jeszcze więcej. Być może znów dałeś się złapać na te same rzeczy, co wcześniej, co przy Twoich poprzednich nawrotach. Obojętnie co się stało, to się stało, nie odstanie się i proszę Cię, mimo tego, że przez swoją głowę w tym momencie przechodzą te wszystkie trudne emocje, czujesz się beznadziejnie ze sobą i może nawet chcesz gdzieś tam podświadomie siebie ukarać za to, co zrobiłeś, przebacz sobie. Bądź dla siebie łaskawy, bo pamiętaj o tym, że jesteś jedyną osobą, która będzie z Tobą przez ten cały proces. Jesteś jedyną osobą, która będzie z Tobą przez ten cały czas wychodzenia z tego nałogu. Może jest z Tobą dziewczyna, może jest z Tobą przyjaciel, może są z Tobą rodzice, ale tylko Ty jesteś w tym na 100% od początku do końca, więc proszę Cię, przebacz sobie, zaakceptuj to, co się stało. Mówiąc przebacz sobie, nie mam na myśli, abyś był dla siebie na tyle łaskawy, żeby po tygodniu wstrzemięźliwości stwierdzić sobie, że a w sumie wytrzymałem tydzień, to mogę sobie odpalić szybkiego pornola. Albo mogę sobie polać kielicha. Nie. Aż tak łaskawy dla siebie nie bądź. Wybacz sobie i bądź łaskawy, ale wyciągnij wnioski i przede wszystkim doprowadź do tego, abyś wyciągnął z tego nawrotu coś pozytywnego. I chcę Ci jeszcze powiedzieć, że chcę Cię zachęcić do tego, abyś spojrzał na to, abyś spojrzała na to, na ten nawrót jako na część procesu. Nie ma chyba osoby, która pokonała trudne uzależnienie, nie potykając się na tej drodze. Nie ma chyba osoby, która wyszła z poważnego nałogu bez nawrotów, bez relapsów, bo to jest po prostu część procesu i niestety, ale będziesz się potykał na tej drodze.
Będziesz miał wpadki, ale to ile tych wpadek będzie i na ile te wpadki będą poważne, właśnie w dużej mierze zależy od tego, co zrobisz tu i teraz. Co zrobisz z tą sytuacją? Czy wyciągniesz wnioski, czy przeanalizujesz to, czy po prostu pocierpisz 2-3 dni i później wrócisz znowu do tego kompulsywnego koła, które może się toczyć w nieskończoność. I wreszcie piąta, ostatnia wskazówka, jaką chcę Wam dzisiaj przekazać, bonusowa wskazówka, która sprawi, że na pewno poczujecie się lepiej ze sobą w tej smutnej sytuacji. Piąty krok do tego, aby poczuć się lepiej. Zachęcam Was do tego, pomimo tego, że możecie czuć w tym momencie brak chęci na cokolwiek, brak motywacji do czegokolwiek. Proszę Was, zróbcie coś dla siebie. Zróbcie coś pozytywnego dla siebie. To jest w tym momencie, to jest ten czas, aby zadbać o siebie. To jest ten moment, w którym bardzo istotne jest to, abyście zrobili coś dobrego dla siebie. Wyjdźcie pobiegać, zróbcie trening, spotkajcie się z przyjacielem, ze znajomymi, spędźcie wartościowy czas z rodziną. Wypiszcie 10-15 rzeczy, za które możecie być mimo wszystko wdzięczni tu i teraz. Zróbcie dla siebie coś dobrego, bo to jest właśnie ten moment, kiedy musicie zadbać o swoje zdrowie mentalne. To jest właśnie ten moment, kiedy trzeba zainwestować w siebie i proszę Was, nie uciekajcie w tym momencie w kierunku używek, narkotyków i tego wszystkiego, bo tak jak powiedziałem na wstępie, pomimo tego, że da Wam to krótkoterminową ulgę, to w dłuższej perspektywie czasu nie zrobi to nic pozytywnego. Więc piąty krok, jeszcze raz moi drodzy, postarajcie się zrobić dla siebie coś pozytywnego. Im szybciej zrobicie dla siebie coś dobrego, tym szybciej się pozbieracie, tym szybciej staniecie na nogi i tym szybciej przejdziecie przez ten ciężki czas, przez te trudne momenty i poczujecie się lepiej. A jeszcze chcę Wam tylko na koniec powiedzieć, że właśnie to, jak szybko będziecie sobie radzić z tymi nawrotami, z takimi sytuacjami, które Wam się przytrafiają, to również będzie miało wpływ na to, jak szybko dacie sobie radę z tym uzależnieniem. Także, moi drodzy, tyle chciałem Wam przekazać. Chcę Wam jeszcze tylko na koniec powiedzieć, że jeżeli czujecie w tym momencie ten przypływ negatywnych emocji, jeżeli czujecie się w tym momencie załamani, czujecie się sfrustrowani tym, co się stało, być może czujecie, że straciliście kontrolę nad tym wszystkim, to proszę Was, zostawcie komentarz pod filmem, dajcie mi znać, jak się czujecie, bo wiem, jakie to jest przygnębiające uczucie, byłem tam wielokrotnie i bardzo ważne w tej chwili, w tej trudnej chwili jest to, aby podzielić się z kimś tymi negatywnymi emocjami, więc zostawcie komentarz pod filmem, możecie do mnie również wysłać prywatną wiadomość i pamiętajcie o tym, że ten kanał jest właśnie poświęcony temu, aby pomagać sobie wzajemnie, więc bądźcie na bieżąco z tym, co tutaj wstawiam. I chcę Wam jeszcze tylko powiedzieć, że nie przemawiam tutaj dzisiaj do Was w roli eksperta. Jestem zwykłym gościem, takim samym jak Ty, czy Twój kumpel, który też potykał się wielokrotnie na tej drodze i nawet na przestrzeni ostatniego roku miałem pojedyncze potknięcia w temacie pornografii, więc wiem, co to znaczy czuć ten ból, wiem, co to znaczy czuć to cierpienie. Pamiętam wyraźnie jeszcze te wszystkie emocje, które towarzyszą właśnie nawrotom, więc wiem, co czujesz i powiem Ci, że będzie lepiej. Wierzę w to, wierzę w Ciebie. Ja też mam swoje do przepracowania, więc przemawiam tutaj do Was jako Wasz partner w walce z tym nałogiem, jako Wasz partner w tym, aby pokonać to uzależnienie i wreszcie poczuć tę wolność, na którą wszyscy zasługujemy. Także, moi drodzy, tyle co chciałem Wam przekazać. Pamiętajcie o tym, aby zaakceptować tą sytuację, aby poczuć te trudne emocje. Pamiętajcie o tym, aby przeanalizować to, co się stało, wyciągnąć wnioski, aby przebaczyć sobie w tym trudnym momencie i przede wszystkim, moi drodzy, zróbcie coś pozytywnego dla siebie i jestem pewien, że poczujecie się lepiej i powoli, powoli będziecie wychodzić z tej smutnej sytuacji i za kilka dni już nie będziecie pamiętać o tym nawrocie, ale pamiętajcie, wyciągnijcie z tego wnioski. Tyle na dzisiaj z mojej strony. Jeżeli odcinek był dla Was użyteczny, polajkujcie go, dajcie mi znać w komentarzach. Możecie go również przesłać jakiejś Waszej znajomej osobie. A jeżeli chcecie coś dodać, to oczywiście zachęcam Was do tego, abyście zostawili komentarz. No i tyle z mojej strony. Trzymajcie się ciepło, wierzę w Was i do zobaczenia. Na razie.